Witam wszystkich moich widzów dzisiaj na moim kanale, w szczególności w sumie widzki, ale mężczyźni też są tutaj dzisiaj mile widziani, ponieważ będę sobie tutaj otwierać pudełko z Allegro, gdzie zamówiłam kosmetyki. Jeżeli chcecie zostać tutaj ze mną i oglądać, to zapraszam do oglądania. A więc otwieramy. Ja sobie taki przygotowałam nożyk właśnie, żeby sobie otworzyć to pudełko. No i zaczynamy. Zaczynamy show, moi kochani. O, żebym sobie nie przedziabała tam niczego. To jest tak zaklejone taśmą, wiecie, żeby nikt się nie włamał. Wiecie, jakby się to rozgwizdało w czasie transportu, to nie fajnie by było. Nie fajnie. Dobra, pudełko otworzone. Proszę bardzo. Co ja sobie kupiłam, moi drodzy? Może zacznę od tego. Zobaczcie. Kupiłam sobie cukrowy peeling do ciała. I to jest z firmy Tutti Frutti. Ja uwielbiam wszystkie kosmetyki stamtąd, bo one tak ślicznie pachną. A opinie też miał dobre, bo sobie czytam na internecie. Ja zazwyczaj wszystkiego szukam na internecie, jeżeli czegoś nie wiem, więc... O, jak pięknie pachnie. Moi drodzy, to jest peeling brzoskwinia i mango. Pięknie pachnie, przeuroczo, słodko. Po prostu się rozpływam. Mogę go jeść, nie masować się nim, ale jak sobie tak wymasuję tak ciałko tym peelingiem, tak w wannie będę sobie leżeć i ojej, to lepsze niż wakacje. I moi drodzy, to jest rewitalizujący peeling cukrowy, czyli będę chyba piękna, gładka, po prostu będę przepiękna. No zobaczcie, jak wygląda ten peeling z bliska jeszcze bardziej. Zobaczymy konsystencję, widzicie? Super. <laughs> Będę się masować po prostu i relaksować. Fajny, super. Kolejny peeling sobie kupiłam, również z tej samej firmy, ale ten peeling jest nawilżający i on jest o zapachu jeżyny i maliny. Dziewczyna jak malina, będę pachnieć. <laughs> Zobaczymy, jak wygląda. Uuu, a jak pachnie. Lepiej pachnie niż wygląda. Zobaczcie, jest taki zielonkawy, ale przepięknie. No, nie wiem, który fajniejszy zapach.
Nie, chyba nawet ta jarzyna mi bardziej... Jarzyna, jeżyna, jeżyna, prawda? Jeżyna i malina bardziej pachnie niż to. Znaczy to jest bardzo ładny zapach i to też. Takie wakacje mi się kojarzą. No, tutaj. A tu? Z taką beztroską. Ten peeling może nie wygląda za ciekawie, ale może jest fajny. Taka sama konsystencja jak przy tym pierwszym. Mam nadzieję, że spełni swoje zadanie. On jest nawilżający, więc no zobaczymy. No mam nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Moi drodzy, peelingu nie wolno używać codziennie, żeby sobie skóry nie zetrzeć, prawda? Więc żeby mi też pięknie pachniało w łazience przy kąpieli, to sobie zamówiłam taki olejek do mycia się, do kąpieli. Tylko tak zapakowany jest, że bez noża się nie obejdzie. No wreszcie ten olejek mam i powiem Wam, że to jest pomarańcza i truskawka zapach. Kolejny piękny zapach z Tutti Frutti. No to jest akurat olejek do kąpieli i pod prysznic, więc można go używać codziennie. O, tak ładnie pachnie. Bardziej tak czuję pomarańczkę niż truskawkę, ale spoko, no. Ja jestem zadowolona, bo będzie mi pachnieć w łazience, jak się będę myć. Przepiękne. Rozbrajają mnie opisy tych kosmetyków. Słuchajcie. Przenikające twoje ciało dźwięki delikatnego menueta prosto z dworu Ludwika XIV. Zapach pomarańczowego gaju, w którym radośnie pląsa chiński mandaryn, błogi szum szampana, do którego podano truskawki na wspaniałej paterze z chińskiej porcelany, truskawkowo-pomarańczowe sny i twoje ciało, które krzyczy: tak, to jest to! No nie mów, że odmówisz swojemu ciału. No, po prostu beka. <laughs> Naprawdę podziwiam za kreatywność osobę, która pisała ten tekst. Ten olejek, no jest taki zwykły, no. Tak jak żel pod prysznic normalny. On się tak świeci, ma takie drobinki, widzicie? Wow, super. Ach, idę sobie umyć jeszcze ręce. No cóż, kosmetyki z Tutti Frutti się skończyły, ale jeszcze mam tutaj, moi drodzy, zobaczcie, sól do kąpieli. No to jest fitokosmetyk. Sól do kąpieli pół kilograma.
Sól do kąpieli doskonale zmiękcza, odżywia i oczyszcza. Pomaga zrelaksować się. To idealne dla mnie. Dla mnie idealne. Popisane tutaj jest cyrylicą. Nie wiem, co tutaj pisze, nieważne. Ważne, że ma mnie zrelaksować. Zobaczymy, jaka ta sól będzie. Fajna, bardzo fajna. Zobaczymy, jaka jest ta sól. Czy będę mogła ją otworzyć? Wow. Jak ta sól wygląda? Wow. Zobaczcie, taka zwykła gruboziarnista sól, ale nie ma zapachu, więc super. Jeżeli ktoś nie lubi zapachowych soli, a chce się zrelaksować, no to spoko. Zobaczcie, taka zwykła sól. Teraz mam moją ostatnią rzecz z przesyłki. Jest to balsam z diabelskim czarcim pazurem. No, moi kochani, to jest coś dla mnie. Bardzo mi się podoba, że jest pomocny przy rozluźnianiu mięśni szkieletowych oraz usprawnianiu i pielęgnacji stawów. Powiem Wam, że jestem ciekawa, czy działa, bo ja mam trochę problemy z tymi mięśniami właśnie szkieletowymi, a to być może mi pomoże. No zobaczymy. Naturalny kosmetyk zdaje się, taki kosmetyk, tak, no, balsam leczniczy. Zobaczymy, zobaczymy. Może mi się tutaj tak spodoba, że będę go polecać. Zobaczymy. No jestem ciekawa, jaki będzie ten balsam, czy ja go otworzę. Tu jest taki, o, takie zabezpieczenie. <laughs> Zobaczymy, otwieramy. Wow! I jak ładnie pachnie, tak świeżo. Powiem Wam, że tak konsystencja to taka kremowa jest. Zobaczymy, czy się wchłania. No tak szybko się nie wchłania. To taki kisielek. Fajny. No zobaczymy, ale ładny zapach. Nie jest duszący. Jest taki mydlany. <laughs> No fajnie. No zobaczymy, czy będzie działać. Zapach jest nieważny. Ważna jest skuteczność. Moi drodzy, jeżeli Wam się spodobało cokolwiek stąd, to proszę napiszcie mi w komentarzu, która rzecz jest najciekawsza z tych 5 rzeczy, które kupiłam. Czy coś Wam wpadło w oko, czy nie? A może ktoś testował którąś rzecz. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli macie jakąkolwiek wiedzę na temat któregoś tutaj z wymienionych produktów.
Tymczasem <laughs> dziękuję za to, że oglądaliście mnie. Proszę o łapeczki do góry i o subskrypcję. Ja jeszcze tutaj będę coś pokazywać na pewno, więc no, zapraszam serdecznie. Buziaczki i do zobaczenia albo do usłyszenia. Pa, pa!